Alternatywa dla torfu jest związana z tym, że świat wokół nas się zmienia, również i to, że obszary, gdzie wydobywa się torf, będą podlegały albo już podlegają częściowej ochronie wykluczenia z pozyskania. Wiele podmiotów jeszcze ma koncesję na wydobywanie tego torfu, ale ta koncesja powoli się kończy i prawdopodobnie będzie tak, że będziemy musieli jednak sięgnąć po coś innego niż po torf.
Jaka mieszanka może zastąpić torf przy produkcji sadzonek? Jakie są komponenty alternatywnego substratu? Wreszcie, jakie są efekty monitorowania sadzonek, które wzrosły na nowym podłożu? O tym dziś w Naukowym Espresso zapraszam. Dzisiaj w Naukowym Espresso porozmawiamy o testowej produkcji sadzonek oraz o alternatywie dla torfu, a gościem programu jest profesor Stanisław Małek z Katedry Ekologii i Hodowli Lasu Uniwersytetu Rolniczego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, dlaczego w ogóle poszukujemy alternatywy dla torfu?
No, alternatywa dla torfu jest związana z tym, że świat wokół nas się zmienia, również i to, że obszary, gdzie wydobywa się torf, będą podlegały albo już podlegają częściowej ochronie wykluczenia z pozyskania. Wiele podmiotów jeszcze ma koncesję na wydobywanie tego torfu, ale ta koncesja powoli się kończy i prawdopodobnie będzie tak, że będziemy musieli jednak sięgnąć po coś innego niż po torf.
Czym można zastąpić? Jakimi substancjami torf?
W zasadzie naukowcy na ten temat zastanawiają się już od wielu lat. To nie jest problem od wczoraj czy od dzisiaj. Testowano różne pomysły, watę szklaną, włókna kokosowe, przeróżne elementy, które wokół tych osób i wokół tych zespołów badawczych, które się zajmują tym problemem, się znajdowały i też były dostępne na rynku. My doszliśmy do wniosku kilka lat temu, że podejmiemy takie wyzwanie i spróbujemy wymyślić taką y, mieszankę różnych elementów, które będą miały podobne po zmieszaniu i po przygotowaniu w sposób już y, na linii produkcyjnej, tak żeby te parametry powietrzne i parametry wodne były zbliżone do torfu. No i to nam się udało.
Jakie składniki są konieczne do utworzenia takiej mieszanki? Z jakimi parametrami?
Przede wszystkim to musi być pomysł naukowców i pomysł biznesu, który będzie chciał pomysł dalej rozwijać. Bo tych mieszanek można tworzyć, tak jak tutaj chociażby mamy na stole fragment tego już naszego torfu. Ten torf, który tutaj Państwu zaraz pokażę, Substrat beztorfowy jest skomponowany z różnych części. Jakby pan redaktor popatrzył, to w zasadzie nie jesteśmy w stanie rozpoznać, co tam w środku jest. Zmieszaliśmy to oczywiście na linii technologicznej. Jest to wykorzystanie wszystkich tych elementów, które w lesie bezpośrednio mogliśmy znaleźć. No i też bardzo mała ilość substratów, która stanowi źródło z obszarów rolniczych. W dużej mierze jesteśmy leśnikami, więc doszliśmy do wniosku, że tą alternatywą dla torfu będzie coś, co można znaleźć w lesie i w lesie tego dużo jest. To są zrąbki, to są, to jest kora, to są liście, to są igły, czyli to wszystko, co możemy w lesie znaleźć jako element tak zwanej już ubocznej produkcji, bo główna produkcja to oczywiście drewno, z którego też produkujemy różnego rodzaju rzeczy, a dla nas tym elementem jest chociażby to, co zostaje po przerobie tego drewna. No i próbujemy, próbowaliśmy w naszym projekcie stworzyć takie parametry, tak połączyć te elementy i tak je też pociąć, by można było uzyskać podobne parametry pojemności wodnej i pojemności powietrznej tego substratu. I
W stu procentach naturalne składniki oczywiście.
tak jest. Nie ma tutaj nic sztucznego, panie redaktorze.
To, to co pokazała w takim razie ta testowa produkcja sadzonek y, oparta o, o właśnie tę alternatywę naturalną dla, dla torfu, która jest przed nami?
Panie redaktorze, no najpierw testowaliśmy każdy składnik osobno, żeby zobaczyć, po prostu wybrać to, co jest możliwe później do połączenia. Takich pomysłów było kilka. Testowaliśmy pięć później takich pomysłów, gdzie w różnych ilościach mieszaliśmy na linii produkcyjnej, takiej wstępnej, te elementy. No, okazało się w naszych już badaniach, że faktycznie ten substrat, jeden z ty, trzy w zasadzie substraty nadają się do dalszego testowania. Czyli tutaj najpierw była testowana tylko pojemność powietrzna, wodna oraz ym, możliwość zatrzymywania składników pokarmowych, bo to jest to istotne przy produkcji sadzonek y, drzew leśnych i nie tylko sadzonek drzew leśnych, bo nasz substrat też według nas nadaje się do y, produkcji chociażby ogrodniczej albo rolniczej. Kwestia jest tego typu, jak dodanie składników pokarmowych będzie reagowało przy nawadnianiu. Czyli mamy linię technologiczną taką może mniejszą, kilku metrów kwadratowych w naszej katedrze, no, gdzie próbowaliśmy przelewać ten substrat tymi nawozami, nawozami dolistnymi, ewentualnie nawozami stałymi i sprawdzaliśmy, jak szybko te nawozy odciekają z tego substratu. No i na tej podstawie braliśmy do dalszych badań trzy substraty, które uważamy, że można byłoby je wykorzystać do analizy już na polach produkcyjnych w szkółce kontenerowej. I w szkółce kontenerowej takie badania przeprowadziliśmy dla trzech gatunków, dla sosny, dla buka oraz dla dębu. I w porównaniu do tego, co stosujemy normalnie, czyli do substratu torfowego. I zobaczyliśmy, jaki to jest efekt.
No jaki był efekt? Trzy gatunki były.
Trzy gatunki, trzy nasze substraty, jeden substrat torfowy i nasze te substraty yy, beztorfowe yy, po wielu yy, tygodniach i po wielu analizach, bo to nie tylko pojemność powietrzna, pojemność wodna, to także i możliwość zatrzymywania składników pokarmowych i rozwój systemów korzeniowych, rozwój części nadziemnej.
I
Te wszystkie parametry zespół, którym kierowałem, badał. No i dzięki temu uzyskaliśmy w zasadzie podobne parametry wzrostowe części nadziemnej oraz systemu korzeniowego, jak przy produkcji na substracie torfowym, czyli tą alternatywę dla substratu torfowego udało nam się stworzyć. Po y, tych analizach już na samej szkółce, no wiedzieliśmy, że te sadzonki nadają się do wprowadzenia do lasu. Bo jedna sprawa to jest wyprodukowanie sadzonek na szkółce, a potem ze szkółki przenieść do lasu.
Czyli rozumiem, że będzie konieczne dalsze monitorowanie.
A już jest, panie redaktorze, to już nie jest tylko, że potrzebne jest, tylko że już testujemy.
Jest.
Założyliśmy takie dwie uprawy w dwóch nadleśnictwach. No i okazuje się, że po dwóch latach, bo już dwa lata te uprawy rosną, że nasz substrat beztorfowy no, zachował się bardzo dobrze. Wyprodukowaliśmy taką sadzonkę, która w lesie chce rosnąć i nie rośnie ona gorzej niż ta, która wyhodowana została na substracie torfowym.
I rozumiem, że choćby rozbudowa systemu korzennego też była w jakiś sposób monitorowana i sprawdzana.
No, tych analiz było bardzo dużo, panie redaktorze. To nie tylko biomasa systemu korzeniowego, długość systemu korzeniowego, korzenie drobne, korzenie średniej grubości, grube i tak dalej. Tych wszystkich parametrów bardzo dużo nasz zespół realizował. No i wychodzi na to, że ten substrat, który tutaj przed Państwem jest, jest tą alternatywą właściwą dla produkcji sadzonek drzew leśnych. Oczywiście według nas też jest możliwy do wykorzystania, tak jak powiedziałem wcześniej, do produkcji ogrodniczej, czy też do produkcji rolnej. To możemy rekomendować. Zresztą czekamy teraz z firmą Bioefekt, bo pewnie Państwo widzicie tutaj na tych znaczkach, że nie tylko sam Uniwersytet Rolniczy podjął się tego wyzwania, ale również z firmą prywatną Bioefekt. To jest nasz partner biznesowy, który ma linię technologiczną, na której produkujemy i możemy produkować troszkę więcej tego substratu niż ja dzisiaj do pana redaktora przyniosłem.
Możemy wyprodukować nawet do dziesięciu tysięcy metrów sześciennych tego substratu. Chodzi o to, żeby ten substrat miał podobne właściwości, bo jak wiemy, na linii, na linii już do produkcji sadzonek powinniśmy mieć takie same właściwości, takie same parametry tego substratu, żeby sadzonki rosły równomiernie y, przez okres wegetacyjny, wtedy, kiedy my tą sadzonkę produkujemy. I nie powinno być zróżnicowanie pomiędzy celami w kasecie, do której nasiona tam wkładamy. No i dzięki temu oczywiście udało nam się uzyskać, że tego zróżnicowania wysokościowego nie było, ale także jakościowego tego zróżnicowania nie było. I stąd też można podawać czy to nawozy dolistne, czy ewentualnie stosować nawadnianie, tak żeby do każdej celi doszło tyle wody, ile sadzonka y, potrzebuje. Oprócz tego substratu beztorfowego, tym elementem uzupełniającym przez nas to było również i y, opracowanie składu chemicznego y, nawozu, bo do tej pory oczywiście w przestrzeni tak, w przestrzeni tej, którą my wykorzystujemy, wykorzystywaliśmy do tej pory nawozy stałe, no i też w oparciu o doświadczenia ogrodnicze, nawozy ogrodnicze, te, które też można stosować jako nawozy uzupełniające do nawożenia dolistnego.
To przed nami, rozumiem.
No myśmy doszli do wniosku, że dlaczego mamy nie opracować coś, co jest właściwe dla gatunków i tutaj mamy zarówno liść, czyli do gatunków liściastych, i igły, czyli do gatunków mhm.
Igła oczywiście.
iglastych. Receptura do tych nawozów powstała w oparciu o nasze doświadczenia, które wykonywaliśmy, takie badania dla Państwowego Gospodarstwa Lasy Państwowe, optymalizowanie produkcji sadzonek z zakrytym systemem korzeniowym i tam odkryliśmy, że różnią się gatunki między sobą. Oczywiście odkryliśmy, mówiąc to w cudzysłowie, bo po tych wszystkich analizach chemicznych i po analizach statystycznych wyszło nam, że gatunki iglaste potrzebują in, inny układ pierwiastków i inną ilość pierwiastków do właściwego rozwoju. No i dzięki temu oczywiście zaproponowaliśmy taki um, układ w nawozie, że jest wam właściwy dla gatunków liściastych i iglastych osobno i to też jest przedmiotem naszego zgłoszenia patentowego. Czekamy, żeby Urząd Patentowy zatwierdził nasz patent, nasze patenty.
No właśnie, od tego też pan rozpoczął, panie profesorze, mówiąc, zespół badawczy to jedno badanie, to drugie biznes. A w zasadzie odpowiedź biznesu to, to, to jest, to jest ten, ten drugi ważny element. No to na jakim etapie tej drogi wdrożeniowej jesteśmy? No i czy biznes już pyta o alternatywy dla torfu i o nawozy?
Znaczy tak, biznes oczywiście podchodzi do tego tak delikatnie, może nie sceptycznie, ale z dużą dozą niepewności, bo oczywiście każdy szkółkarz, który produkuje coś i ma jakąś już metodę swoją wypracowaną, woli przez lata trzymać się swojej metody.
Trzymać się swojej metody.
My tutaj proponujemy tą alternatywę, ale też mówimy, że jeżeli nie chcesz na całe pole produkcyjne zastosować naszego substratu czy też tych nawozów, no to spróbuj przetestować. Takie działania były realizowane w najstarszej szkółce kontenerowej w Rudach Raciborskich. To jest szkółka w Nędzy, która powstała wiele, wiele lat temu. No i przetestowali nasz substrat i produkcja sadzonek nie odbiegała od produkcji z substratem torfowym. Zresztą ta szkółka produkuje ten substrat torfowy, więc specjalnie daliśmy do tej szkółki, żeby ta szkółka, która produkuje substrat torfowy, przebadała nasz substrat beztorfowy. No i wychodzi na to, że ten się substrat beztorfowy bardzo dobrze sprawdził. Też w szkółce w Daleszycach, tam troszkę mieli inne podejście, zastosowali tylko do produkcji gatunku takiego jak dąb. Szkółkarz doszedł do wniosku, że przetestuje to substrat torfowy, beztorfowy i taki miks pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent. No i też udało się wyhodować te sadzonki takie, jakie byśmy chcieli mieć w lesie. I te sadzonki w lesie już rosną. I są już uprawy założone i, te, i testowanie na uprawach już jest takie, że przeżycie jest bardzo wysokie, prawie dziewięćdziesiąt pięć, prawie sto procent. No i wzrost tych sadzonek jest również obiecujący, że nie odbiega on od substratu torfowego.
Jak długo trzeba będzie monitorować te sadzonki?
Znaczy, wydaje mi się, że po dwóch latach powinniśmy już mieć taką właściwą odpowiedź. Jeżeli sadzonka już się zaadoptuje na uprawie, po pierwszym roku wiadomo, że to jest stres z, z przesadzenia, czasami też i kwestia przyjęcia się do tych warunków polowych. No i potem pierwszy, drugi rok daje nam już odpowiedź, czy faktycznie mamy tą sadzonkę już, która daje rokowanie na to, że będzie na uprawie mogła wzrastać i będzie w przyszłości pięknym drzewostanem.
Czy innowacyjność tej metody polega na y, trzech substancjach, które zastąpiły, no w stu procentach można byłoby tak rzec, tutaj torf?
Tak, w stu procentach, bo torf, odeszliśmy od torfu, mamy tutaj substrat, który pochodzi bezpośrednio z tych elementów ubocznych przy produkcji drewna. I to jest szansa na to, że jeżeli na przykład ktoś będzie zainteresowany kupnem linii technologicznej, bo taką linię technologiczną opracowaliśmy wspólnie z firmą Bioefekt, można ją dotknąć, można zobaczyć, jak ona produkuje ten substrat. Wydajność taką, jak wcześniej wspominałem, jest do uzyskania. Także to już się dzieje. To nie jest tak, że to opowiadamy, że ktoś gdzieś tam w laboratorium pomieszał jakieś składniki, tak. Gdzieś rzucił jedno nasionko i urosło mu drzewko. Nie, to już rośnie, to już mamy wiele tysięcy sadzonek, które już wyrosły. Co więcej, nie tylko w szkółce kontenerowej, bo pan dyrektor pewnie by tak zrozumiał moją wypowiedź, że tylko i wyłącznie szkółkami kontenerowymi się zajmujemy, a raptem to jest dziesięć procent produkcji sadzonek w skali Polski, dziewięćdziesiąt procent to są szkółki gruntowe. Dla szkółek gruntowych również możemy rekomendować wykorzystanie naszego substratu beztorfowego.
I tu nie będziemy różnicy, rozumiem.
Nie będzie różnic. Znaczy, ta pojemność wodna i pojemność powietrzna będzie na zbliżonych poziomie. Co więcej, szkółkarze zwracają uwagę na to, że koszty wyprodukowania sadzonek mogą być obniżone, ponieważ na naszym substracie beztorfowym nie rosną chwasty. Bo jeżeli wykorzystujemy substrat torfowy, to wiadomo, że pozyskujemy z torfowisk. Wiadomo, że tam są nasiona przeróżnych gatunków roślin, drzew i tak dalej.
Mhm, oczywiście.
Jak potem to gdzieś wysiejemy, damy troszkę wody, to wcześniej czy później te nasiona w jakiś sposób się gdzieś tam y, budzą do życia i wtedy trzeba po prostu na tej szkółce dużo plewić.
A tu mamy taki laboratoryjny, rozumiem, prawie produkt.
A tutaj nie. A tu już, a tu już, a tu już nie, to już yy,
Wiedzą panowie, państwo, co dokładnie jest wewnątrz.
wiemy, co jest w środku i też rekomendujemy na przykład Lasom Państwowym do zastanowienia się, czy na przykład by nie chcieli linii technologicznej, bo wie pan, ta linia technologiczna, którą złożyliśmy wspólnie z tą firmą Bioefekt, daje szansę nam na to, że możemy nie tylko przywozić te elementy do substratu, do tego miejsca, gdzie mamy linię technologiczną, tylko możemy linię technologiczną zabrać do lasu. Ona jest na modułach kontenerowych, więc możemy poskładać, jest agregat i bezpośrednio, jeżeli na przykład byłyby wielkie mm, zmiany w przestrzeni, to znaczy jakaś szkoda duża od wiatru i tego, tego lasu było, wyłamało bardzo dużo, możemy po prostu linię technologiczną bezpośrednio przy lesie postawić i możemy tam produkować substrat i od razu mieć materiał do tego, żeby sadzonki mogły wzrastać i mamy to szybciej odnowienie. Niekoniecznie musimy przewozić do tego miejsca, gdzie firma ma swoją siedzibę.
To już tak na koniec, panie profesorze, alternatywa dla, dla torfu to, to jest korff.
Korff, tak.
Czyli dlaczego korff?
No bo tam jest też trochę kory.
Mm, rozumiem.
Także to, ta, ta, taką zresztą y, y, tą nazwę wymyślił y, nasz partner y, biznesowy. Jak już się zbliżamy do końca, panie redaktorze, to ja chciałbym jeszcze jeden element podnieść. Oczywiście ta współpraca z biznesem y, jest dla nas bardzo ważna. Uczy nas nowego podejścia do mm, realizacji badań naukowych, bo wiadomo, finansowanie z Narodowego Centrum Badań, tak, on ma swoje wymogi, trzeba kamienie milowe spełnić i trzeba się z tego wszystkiego rozliczyć.
N C B R, oczywiście.
Co więcej, jest okres trwałości projektu, czyli pięcioletni, który też musi dać pewne środki finansowe wypracowane przez ten projekt przy sprzedaży tego materiału. Pan się zapytał, czy już biznes jest zainteresowany. No, staramy się, że tak powiem, reklamować i zachęcać do testowania naszego produktu. Cena tego produktu jest troszkę mniejsza niż substratu torfowego. Teraz ten substrat torfowy jest też trudny w dostaniu, bo już te złoża powoli, koncesje na nich się kończą. Ale jeszcze jest jedna bardzo ważna sprawa, którą chciałem podkreślić na sam koniec. Chciałem podziękować całemu zespołowi, który ze mną współpracował. To nie jest tak, że profesor wpadł na ten pomysł, sam profesor wszystko zrobił i glorię i chwałę to tylko on dostaje i ewentualnie ten partner biznesowy. To olbrzymia grupa ludzi, która ze mną współpracowała i szczególnie tutaj chciałbym podziękować tym pracownikom, którzy się włączyli z mojej katedry i nie tylko, bo to też między katedrami realizowaliśmy nasze badania.
I też z biznesem, biznesowi też chcę podziękować, że mimo trudności pandemicznych, bo zrealizowaliśmy ten grant wtedy, kiedy pandemia nas dotknęła i to, żeby złożyć tą linię technologiczną, to też naprawdę były to duże nasze starania, żeby się dało.
Zakaz wstępu do lasu też był, pamiętam.
No ale do lasu żeśmy też <laughs> mogli jakoś wejść i się udało. Gorzej było z, dos- z dostarczeniem różnych części do y, tej naszej linii technologicznej, a bez linii technologicznej nie byłoby dzisiejszej naszej rozmowy i naszego spotkania, bo ten torf tak, ten korff oraz te nawozy po prostu już mamy i one są dostępne. Czekamy tylko na to, żeby się ktoś odważył i spróbował je przetestować.
A o alternatywie dla torfu dziś w Naukowym Espresso profesor, profesor Stanisław Małek z Katedry Ekologii i Hodowli Lasu, Uniwersytet Rolniczy. Panie profesorze, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo również.
W ten sposób zamykamy dziś Naukowe Espresso. Jacek Bańka, dziękuję, do zobaczenia.